Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z testów piwa. Tym razem, no, można powiedzieć, że piwo, ale bardziej drink, ponieważ miks wódki i pomarańcza, czyli kamikaze. Tak więc cztery przecinek cztery procent, bodajże trzysta trzydzieści mililitrów, odkręcana buteleczka, nazywa się Izzy. Cena cztery złote około za butelkę. W zapachu jak guma balonowa, smaku jak guma balonowa, mocno słodki, mało gazowany. Tylko sobie naleję do szklanki. Tak się prezentuje, niebieski, potem zielona kupa. Nie jest złe. Mocno zapachowe takie, ale ogólnie nie jest złe, naprawdę. Polecę go, bo jest całkiem dobry. Taki trochę inny, niby z wódką. Jeżeli nie chcecie mieszać na przykład piwa, a potem wódki czy whisky, no to taka wódeczka będzie dla Was idealna. To by było na tyle w tym odcinku przynajmniej. Jeszcze będziemy dzisiaj, będę nagrywać jeszcze jeden Izzy, ale inny smak. Wszystko się pojawiło weekend specjalnie dla Was, żebyście mieli co oglądać. Tak więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, łapeczce w górę i na razie żegnam.